Dzień dobry, drodzy widzowie. Z tej strony Emylk. Jak widzicie, mam tutaj przed sobą dobrą paczkę z Ameryki, na której ja O Jezu, moja marihuana się rozsypała. Oto jest oryginalny amerykański znaczek. Dobre. To jest oryginalny amerykański znaczek. Tu jest napis From America, co świadczy o specjalności tej gry, o tym, że jest taka dobra. Tutaj jest napisane dobra gra, co jest jeszcze jednym potwierdzeniem to, że gra jest dobra. To jest napisane legit. I jeżeli ktoś nie zna angielskiego, legit oznacza, że ta gra jest legalna, ponieważ kupiłem ją bardzo legalnie. Teraz rozpakuję to moim dobrym szwajcarskim nożem. Każdy powinien mieć taki. Widzicie? Tnie, normalnie wchodzi w papier jak masło. Oto jest gra. Jest to bardzo dobra gra zrobiona na konsolę Sony, Nintendo, PlayStation 10,5. Ona jest naprawdę dobra, polecam. Teraz pokażę wam, jak unboxinguję Call of Duty Modern Warfare Green Ops 3. Rozpakuję ją moim najlepszej jakości szwajcarskim nożem. To idzie tak. Niestety moje paznokcie są ostrzejsze niż ten nóż. Tak niestety wyszło. Tutaj widzicie label tej gry, tu jest napisane, jeżeli ktoś nie zna angielskiego, tu jest napisane dzwonienie po pomoc, zmodernizowany wojna 10. Jeszcze tu jest napisane, z tej strony jest napisane, że to są zielone opsy. To jest bardzo fajne, to jest naprawdę fajne. Okej, rozpakowujemy. Niestety tej gry się nie da rozpakować, ale można to zrobić tylko i wyłącznie, jak ktoś ma dobry szwajcarski nóż. W ten sposób. Niestety nie wyszło, ale teraz już wyszło.
Okej, rozpakowaliśmy,
Dobra. Okej, rozpakowaliśmy tą grę. Teraz ta gra jest rozpakowana. Oczywiście kupiłem ją w zupełności legalnie. To jest tej gry, jak widzicie, to jest napisane Call of Duty Modern Warfare. Tak wygląda ta gra od tyłu. Konsola jest oczywiście też naturalnie dołączona do tej gry, jak widzicie. Jak widzicie, tu jest idealnie tyle miejsca, żeby zmieścić grę i konsolę. Dobrze, a więc włączamy naszą grę. Jak włączyć tą grę? Od razu szybki tutorial. Wybieramy gry. A więc po włączeniu tej gry powinna nam się pokazać żołnierz w tej grze. To jest też jeden z żołnierzów w tej grze. Tak to się robi. I teraz tu wyskakuje ten ludzik i musisz do nich strzelać, używając naszego rysika na naszym PlayStation Sony 2000 Xbox Nintendo 10. Teraz tutaj mamy do wyboru żołnierzy. To jest ekran wyboru żołnierzy. Ja wezmę żołnierza brutalnego z pistoletem. Jak widzicie, to jest pistolet. A ta pani będzie nas zabijała. Patrzcie, a to jest gameplay.
You win the game! Dziękuję, to była recenzja. Normalnie oceniłbym tą grę na 1, dlatego że jest do dupy, ale ponieważ jest w niej strzelanie i żołnierze, daję tej grze ocenie 8. Jest to gra beznadziejna, nie polecam jej nikomu. Wyłącz. Dobre.